Cześć, nazywam się Nikola Stajszczak, a wysłuchacie podcastu Fala Inspiracji, gdzie odbywam rozmowy z ekspertami w różnych dziedzinach i sama opowiadam historie z życia wzięte. It's happening, you guys, it's happening. Alrighty. Nagrałam, nagrałam już storkę, więc najwyższa pora nagrać odcinek, odcinek podcastu. Nagrywamy w studio w Los Angeles. Witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie odcinek o życiu modelki w Los Angeles. Prosto z serca, no bo <laughs> to, to tutaj nie ma czego przygotowywać. Tutaj po prostu porozmawiamy jak przyjaciel z przyjacielem i opowiem Wam, jak wygląda to życie modelki. I też e, zrobię taki wstęp, opowiem Wam, jak to się u mnie zaczęło, ale nie za dużo, bo już wcześniej też o tym e, kiedyś gadałam. E, I opowiem też o tym, co jem w ciągu dnia, jakie robię treningi, jak wyglądają castingi, e, dzień na planie zdjęciowym i tak dalej, i tak dalej. Więc od początku moja historia jest taka, że byłam zeskautowana przez agenta modelingowego, czyli jakby znaleziona na ulicy. Najpierw jak miałam czternaście lat w Warszawie, w trzynaście czternaście w Warszawie w Złotych Tarasach, a potem jak miałam czternaście, to y, byłam zeskautowana na, w Santa Monica na Third Street Promenade um, przez agenta, który też jest ojcem znanej modelki, Hailey Clauson. I, I tak się zaczęła moja przygoda. Zaczęliśmy e, robić sesje zdjęciowe, takie test shoots, żeby przygotować mnie do tego zawodu, żebym czuła się też bardziej komfortowo przed kamerą. E, I w moim przypadku mm, na pewno taniec, a zwłaszcza balet, miał ogromny wpływ na mój zawód, na ten zawód, bo e, jestem bardzo świadoma swojego ciała i też wiem, jak się ustawić. Nie wiem, występy na scenie przygotowały mnie do pracy ze światłem, pracy też z zespołem. I, i tak, ten balet w operze od dziecka na pewno się przydał. <laughs> I, i też oczywiście postura, no nie zawsze, teraz jestem raczej tak zrelaksowana, jeżeli ktoś ogląda na wideo, ale, ale to miało ogromny wpływ. Moja mama w ogóle w wieku jedenastu lat, pamiętam, że kupiła mi taką sesję zdjęciową na Grouponie w ramach niespodzianki i ja się po prostu czułam jak ryba w wodzie, więc wiedziałam, że to jest coś dla mnie i, i potem też wiedziałam, że trzeba dużo pracy włożyć, aby być jak najlepszą modelką, w sensie najlepszą, jaką mogę być. I takie e, sesje zdjęciowe, test shoots, z którymi umawia nas agencja, to jest coś, e, co nam pomoże. Charakter sesji może się różnić, bo oczywiście są sesje komercyjne, gdzie jest dużo uśmiechu. To może być na przykład sesja dla marki z kosmetykami albo strojów kąpielowych, więc to jest zupełnie inny vibe niż jak robisz sesję dla Prady. Jest to coś bardziej high fashion. Więc warto, warto na przykład oglądać magazyny, przeglądać, czy e, strony internetowe, gdzie ma- magazyny, e, które są publikowane online i zaczerpnąć inspiracji, też Pinterest. Takie, takie rzeczy są ważne. Już we wcześniejszych odcinkach, na przykład w odcinku z Martyną czy z Natalią, opowiadałam o tych cieniach modelingu, rzeczy, z którymi ja się zmagałam, które może miały czasami gdzieś tam negatywny wpływ na moje samopoczucie, na moje zdrowie psychiczne. Też w bardzo młodym wieku miałam zaburzenia odżywiania. Ten temat poruszałam w, na przykład w pierwszym odcinku, potem chyba ponownie w odcinku z Natalią Uliasz. A więc możecie śmiało się cofnąć, jak chcecie trochę więcej posłuchać na ten temat. Teraz e, chciałam przejść do tego, co sobie zaplanowałam, czyli e, taki mój dzień w Los Angeles, który kręci się wokół gdzieś tam tego modelingu. Na przykład mm, często bywa tak, że jadę na uczelnię i wiem, że po uczelni mam zaplanowanych parę castingów, e, co też wiąże się z tym, jak przygotuję się na dany dzień i e, na pewno wezmę ze sobą. Po pierwsze, rano raczej nie zrobię makijażu, będę chciała być sauté, tylko nie wiem, umyję włosy, gdzieś tam zadbam o nawilżenie skóry i takie rzeczy i przygotuję sobie rzeczy na casting i często to są na przykład czarne rurki czy shorty, obcisły top. Wezmę ze sobą strój kąpielowy i obcasy, więc niezależnie czy idę na casting do agencji, akurat jestem teraz w, w momencie, kiedy szukam agencji w Los Angeles. Do tej pory miałam agencję w San Diego, która miała gdzieś tam załatwiać trochę więcej pracy w Los Angeles, ale wydaje nam się, że najlepszym rozwiązaniem będzie też znalezienie agencji, która jest tutaj na miejscu. I no ale też moja agencja z Polski, Selective, wysyła mnie na castingi, gdzie widzę się z klientami. Nie wiem, to może być klient Sephora, Nike, Zara. To są, to są topowi klienci. I na taki casting często przychodzi dużo dziewczyn.
E, I, I oczywiście warto jest być na czas, być przygotowanym na długie kolejki, nie wiem, lubię zabrać książkę, mieć te wszystkie potrzebne rzeczy, które przed chwilą wymieniłam, jakieś przekąski zdrowe. I oczywiście castingi też mogą być online, że po prostu wysyłasz zdjęcia, filmiki z domu i, i trzymasz kciuki, <laughs> że coś z tego wyjdzie. Oczywiście konkurencja jest ogromna. W tym zawodzie trzeba mieć twardy tyłek i mój chłopak Max zawsze się śmieje, że jestem przygotowana na biznes, na startupy, bo w jednym i drugim świecie spotykasz się z odmową na każdym rogu. Sto razy usłyszysz nie, zanim usłyszysz tak. To jest część życia. Może nie każdy jest do tego stworzony, ale wydaje mi się, że ja jakoś sobie z tym radzę. Na pewno czasami zaboli trochę bardziej, jeżeli na czymś mi zależy. Ale, ale tak, tak, tak wygląda modeling. Oczywiście, wiecie, na Instagramie widzicie tylko najlepsze momenty i te wygrane castingi i świetne prace i magazyny i okładki nad Lazurowym Wybrzeżem. <laughs> Highlights, jak to się mówi. Relacje wyróżnione. Oczywiście każdego, historia każdej osoby jest inna. Więc tak wyglądają castingi, praca. Jak na przykład zabukuję pracę, to często muszę być na planie zdjęciowym. Plany zdjęciowe często są w downtown, czyli to teraz, teraz jesteśmy w downtown. Nagrywam dla Was ze studia w downtown z widokiem. I one czasami odbywają się tutaj, czasami oczywiście w innych miejscach. I zazwyczaj trzeba być na sesji tak około godziny dziewiątej. Więc ja wstanę o siódmej, może zrobię czterdziestominutowy trening, spakuję wszystko, w sensie przygotuję już pewnie wszystko dzień wcześniej. Włożę rzeczy z lodówki, jakieś meal prepy do torby. Powiem Wam w drugiej części tego odcinka, co jem w ciągu dnia. I, I pojadę świeżo wykąpana na sesję. Zazwyczaj ja nie muszę stylizować włosów ani robić makijażu. Oczywiście są sesje, gdzie jestem o to proszona, więc wtedy też tak zrobię. Plan jeden od drugiego może się od siebie różnić, ale zazwyczaj gdzieś tam około godziny dwunastej trzynastej jest przerwa na lunch i wtedy team zamawia wszystkim jakieś jedzenie typu sałatki z kurczakiem czy sałatki wegańskie. Czasami są to inne opcje. Ja zawsze lubię być przygotowana i mieć e, swoje jakieś ulubione dania ze sobą, gdyż no, czasem na przykład było też tak, że jedyna opcja mm, przekąski, to nie wiem, były orzeszki, jakieś takie kanapeczki czy coś. Zawsze warto być przygotowanym. Na sesję zabieram rzeczy typu mm, bielizna mm, cielista i, i jakieś wygodne dresy, w które się przebiorę po zdjęciach. Czasami szlafrok, na przykład tak wiem, że robię cały dzień bikini, stroje kąpielowe i, i e, gdzieś tam w przerwie będę chciała się otulić. <laughs> Ogólnie to często na planie zdjęciowym jest duża ekipa, więc każdy zabierze to, co musi. Też wcześniej dostaniemy oczywiście informacje, co mamy ze sobą przynieść. Ja się dostosuję i przyniosę, co trzeba. I sesje są często w studio, ale jak a, robimy jakieś kampanie, to one mogą być na świeżym powietrzu, na przykład mm, nad basenem e, czy na plaży. Są zawsze fajne kampanie. Ja uwielbiam być na świeżym powietrzu. Gdybym mogła, to bym nagrywała ten podcast na świeżym powietrzu, ale nie wiem, jakby to się odbiło na dźwięku. No, więc e, tak, e, tak wyglądają te sesje. No i też pamiętajmy o tym, że zawód modelki jest bardzo nieregularny. Jakby ja mogę mieć jedną pracę w miesiącu często. Oczywiście mam koleżanki, które idą jak burza i, i cały czas coś bukują i to jest super. Też mam uczelnię, więc gdzieś tam um, nie byłam aż tak nastawiona na to, żeby ciągle pracować, ale jako że teraz e, pod koniec, w połowie grudnia kończę już swoją przygodę z uczelnią, ze studiami, to, to jak najbardziej um, jestem też otwarta na to, żeby więcej pracować, e, robić więcej castingów, budować swoją książkę e, i tak dalej, i tak dalej. Są rzeczy, na które nie mamy wpływu. Właśnie modeling to jest coś, na co no nie, nie mamy tutaj. Tu możesz mieć super wymiary, dbasz o siebie, wiecie, ładna cera, to i tamto, ale są rzeczy po prostu, na które nie mamy wpływu i, i to jest, to jest część modelingu, na którą trzeba być przygotowanym w momencie, kiedy się decydujemy i na przykład stawiamy wszystko na jedną kartę. Ja osobiście bardzo się cieszę, że poszłam na studia, połączyłam jedno z drugim. Też tak nie chciałam jakby zostać na lodzie potem. No a, a poza tym oczywiście uczelnia w Stanach to, to jest takie marzenie na pewno dla niejednej osoby i mając tą możliwość, chciałam ją wykorzystać i, i jestem bardzo wdzięczna za ten czas. Tak, ten mode- modeling to jest, wiecie, taki, takie coś bardzo niepewnego. I na przykład w startupach, w biznesie trochę od ciebie zależy, czy zaczniesz budować coś, co faktycznie się przyjmie, czy nie wiem, czy zatrudnisz się w w pracy, która jakby ci płaci i masz stabilną posadę, a modeling to tak, no trochę, trochę wybierasz agencję, liczysz na to, że to jest agencja, która faktycznie się na tobie skupi i e, gdzieś tam ciebie poprowadzi we właściwą stronę, popchnie. E, I tyle. I wiecie, raz jest lepiej, raz jest gorzej. Um, takie directy to jest w ogóle najlepsza praca na świecie, czyli jak klient bukuje cię, już jest destynacja, jest team, robisz kampanię i, i na przykład, nie wiem, Saint Bart's, ja miałam e, direct w Saint Bart's, e, gdzie, gdzie po prostu poleciałam na chyba osiem dni i przez cztery pięć dni miałam sesje zdjęciowe, też klient zapewnił, że miałam czas na odpoczynek pomiędzy i tam było przecudownie. Z góry wiedziałam jakby, na co się pisze, jak to będzie wyglądać, bo też modelki często latają na kontrakty w różne miejsca typu Mediolan, e, nie wiem, Australia, Tokio, e, no do różnych zakątków świata i chodzą na castingi i wtedy dopiero się okazuje, ile będą pracować, za jakie stawki, a, a w momencie, kiedy bukujesz direct, to no wiesz, wiesz już, co na ciebie czeka i masz tą e, pracę zapewnioną, co jest super. Aha, jeszcze mogę dodać, że oczywiście są też magazyny i magazyny na przykład mają to do siebie, że nie płacą. Jakby płacą <laughs> bardzo malutko, typu dwieście trzysta dolarów w porównaniu do, do wiecie, pracy na planie, ale magazyny są przydatne, no bo dzięki nim jesteśmy w stanie wzbogacić swoją książkę, wiecie, portfolio modelingowe. I, i tak, to też jest bardzo e, popularne, że, że te prace mm, są i, i dziewczyny się cieszą, jak zabukują jakiś magazyn. To teraz na szybko jeszcze Wam opowiem o dietach i treningach, mm, które no, są dużą częścią mojego życia. Pewnie po części przez modeling, ale to też jest po prostu to, kim ja jestem. Jakby ja żyję sportem. Każdego dnia jestem bardzo wdzięczna za to, że mogę ruszać swoim ciałem. Tak, i dla mnie sport jest bardzo, bardzo ważny i jest dużą częścią mojego życia. Staram się obecnie mieć takie, mimo wszystko, trochę luźniejsze podejście.
do na przykład mojej diety, bo już miałam okresy, gdzie byłam bardzo zafiksowana i były produkty, na które sobie pozwalałam i produkty, na które sobie nie pozwalałam. Teraz te moje nawyki są, mam wrażenie, że takie bardziej stabilne, unormowane i jakoś tak znalazłam ten złoty środek. Każdy dzień zaczynam od śniadania na słono. Zazwyczaj jem jakieś jajka z warzywami, z szpinakiem, z burakami. Taki, robię sobie takiego bowla i dodaję łososia wędzonego albo tuńczyka e, i jem e, to z kromką żytniego pieczywa. I na drugie śniadanie bardzo lubię owoce, jem dużo owoców. Jabłka, banany, borówki, mango. Uwielbiam brzoskwinie, więc e, zazwyczaj moje drugie śniadanie to są owoce. Na obiad jem zazwyczaj jakieś mięso, czyli kurczaka albo steka z dodatkiem batatów i surówki. A na kolację na przykład bardzo lubię curry obecnie w, w tym sezonie, gdzie szybciej się ściemnia i mamy ochotę leżeć pod kocykiem i jeść dobre rzeczy. A jakieś curry z krewetkami, czy właśnie takie rozgrzewające zupy, mm, rybki, owoce morza bardzo, bardzo lubię. Mm, ja w ogóle jestem osobą, która też zawsze ma przy sobie zdrowe przekąski, jakieś orzeszki, zdrowe kanapeczki robię sobie na uczelnię czy na sesję zdjęciową. Zawsze też dbam o nawodnienie. Piję pewnie dwa i pół litra wody dziennie. Ja nie piję herbaty ani maczy, e, przepraszam, nie piję kawy ani maczy, gdyż nie chcę mm, tak w stu procentach polegać na tej energii zewnętrznej i też nie chcę, żeby to wpływało na mój sen negatywnie, więc, więc obecnie piję tylko herbaty miętową, rumianek, koperkową e, i herbatę z lipy. I tak piję na zmianę przez cały dzień, od rana. E, a oprócz tego, e, jeżeli chodzi o treningi, obecnie bardzo dużo trenuję. E, podnoszę ciężary cztery razy w tygodniu i biegam, bo chodzę na Barry's i zazwyczaj przez pół godziny biegnę i trzydzieści minut robię, e, tak, no to są takie interwały, że na zmianę biegasz, podnosisz ciężary, biegasz, podnosisz ciężary. E, też raz, dwa razy w tygodniu obecnie pójdę na jogę, żeby się porządnie rozciągnąć. E, I raz pójdę na pilates, czy na tenisa z przyjaciółmi, czy na hajka, ale tak każdego dnia jestem aktywna. A pickleball też jest teraz bardzo popularny w Stanach, nie wiem czy w Polsce również. E, no, więc, e, ruszam się bardzo dużo. Każdego dnia też staram się zrobić dziesięć tysięcy kroków. Między zajęciami pójdę na spacer, a czy umówię się na spacer z koleżanką nawet pod wieczór.
po wszystkich moich zajęciach czy po pracy. I też każdego poranka staram się rozciągać. Jestem osobą, która musi często się rozciągać. Dbam o siebie na przykład w sposób, że umawiam się na masaże, które też mi gdzieś tam mi pomagają, zwłaszcza zważając na to, ile trenuję. Ostatnio też zaczęłam chodzić na masaże twarzy, bo mam bruksizm, bo strasznie zaciskam szczękę. Chyba trochę tak za dużo stresu, <laughs> za mało medytacji. Chciałabym robić więcej medytacji. Na pewno by to pomogło. <laughs> I najważniejsze, sen. Tutaj nie idę na kompromisy. Muszę być w łóżku najdalej o dziesiątej trzydzieści. Staram się każdego dnia spać tak osiem, osiem i pół godziny, w weekendy dziewięć. Oczywiście, jak mam jakieś egzaminy, to pewnie będę spała siedem godzin, albo jak będę obrabiać podcast. I czasami też mam bezsenność, jako że mam niedoczynność tarczycy, więc muszę, muszę naprawdę dużo uwagi poświęcić na to przygotowanie. Mm, czyli wyłączenie telefonu, właśnie nie picie kawy. Tak to jest z moją taką rutyną, z różnymi nawykami, które obecnie jakby stosuję, a też taki mój plan dnia i, i jak to wszystko wygląda. Nawiązując do modelingu, ale nie tylko, podziękuję Wam z tego miejsca za odsłuchanie całego odcinka. Koniecznie dajcie znać, o czym chcielibyście posłuchać w przyszłych odcinkach. Zostawcie komentarz, wyślijcie mi wiadomość prywatną. Możecie też zostawić na YouTubie kciuki w górę, na Spotify'u gwiazdki. I też dajcie mi jakiekolwiek, nie wiem, tematy na rolki, czy jak macie jakieś pytania, um, to śmiało wyślijcie je w moją stronę. Dziękuję Wam raz jeszcze i do zobaczenia za tydzień. Buziaki.
Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinka podcastu Fala Inspiracji. Zachęcam Was do zostawienia komentarza i dania łapki w górę. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.